Cześć, witajcie. Ja mam dzisiaj takie pytanie do biblijnie wierzących, czyli ludzi, którzy wyznają tylko sola scriptura, czyli tylko Pismo Święte, czy tam do protestantów, nie wiem, jakichś tam denominacji biblijnych, bo od dłuższego czasu próbuję się dowiedzieć i nie umiem. Pytanie moje brzmi tak, bo z tego co głosicie, to wystarczy, że uwierzyć w Pana Jezusa i już jesteśmy zbawieni. Macie pewność zbawienia, bo uwierzyłeś w Pana Jezusa, masz pewność zbawienia i grzech nie ma do ciebie dostępu. Więc moje pytanie brzmi, czy człowiek nowonawrócony według was może popełniać grzech świadomie, mimo że wyznaje swoimi ustami, że Jezus jest Panem? Właśnie, nie potrafię tego zrozumieć, bo mówicie, że Jezus jest Panem, a jednocześnie mówicie, że macie pewność zbawienia. I czy taki człowiek może wtedy świadomie grzeszyć? Wyznawać, że Jezus jest Panem, a jednocześnie siedzieć w grzechu bądź grzeszyć. I nie mówię to o grzechach tylko takich z natury, że się gdzieś zirytowałem, zdenerwowali mnie w pracy. Oj, to mam taki grzesiek, nie? Tylko o grzechach konkretnych. Wiem, że nie uznajecie grzechów lekkich ani ciężkich, więc tylko powiem ogólnie, że człowiek nowonawrócony może świadomie popełniać grzech. Dzięki za odpowiedzi.